Adam Mickiewicz, Pan Tadeusz, Księga trzecia, Umizgi, fragment. U nas dość głowę podnieść. Ileż to widoków, ileż scen i obrazów z samej gry obłoków. Bo każda chmura inna, na przykład jesienna, Pełźnie, jak żółw leniwa, ulewą brzemienna i z nieba aż do ziemi spuszcza długie smugi, jak rozwite warkocze. To są deszczu strugi. Chmura z gradem, jak balon, szybko z wiatrem leci, krągła, ciemnobłękitna, w środku żółto świeci, szum wielki słychać wkoło. Nawet te codzienne, patrzcie państwo, te białe chmurki, jak odmienne, zrazu jak stada dzikich gęsi lub łabędzi. A z tyłu wiatr jak sokół do kupy je pędzi, ściskają się, grubieją, rosną. Nowe dziwy dostają krzywych karków, rozpuszczają grzywy, wysuwają nóg rzędy i po niebios sklepie przelatują jak tabun rumaków po stepie. Wszystkie białe jak srebro. Zmieszały się. Nagle z ich karków rosną maszty. Z grzyw szerokie żagle, tabun zmienia się w okręt i wspaniale płynie, cicho, zwolna po niebios błękitnej równinie.